14 maja 2025 roku w Zespole Szkół Ogólnokształcących w Komorowie odbył się finał konkursu matematycznego MAZOVIA MAT EDU 2025 rok edycji czwartej. Wzięło w nim udział 20 zakwalifikowanych uczniów ze szkół gmin należących do Stowarzyszenia Gmin Zachodniego Mazowsza MAZOVIA. W jego wyniku wyłoniono trzech laureatów konkursu. Podczas uroczystej gali w tejże szkole, na której obecny był burmistrz miasta Milanówka Artur Niedziński, wójt gminy Małgorzata Pachecka oraz prezes Stowarzyszenia Gmin Zachodniego Mazowsza MAZOVIA Jerzy Wysocki podziękowali wszystkim zaangażowanym osobom w realizację przedsięwzięcia oraz wręczyli zaświadczenia, dyplomy oraz nagrody po konkursie uczestnikom i laureatom. Za trzecie miejsce Sebastianowi Radzikowskiemu ze Szkoły Podstawowej imienia Króla Stefana Batorego w Lesznie. Za drugie miejsce Janowi Burchacińskiemu ze Szkoły Podstawowej nr 1 imienia Tadeusza Kościuszki w Brwinowie. Za pierwsze miejsce Piotrowi Rucińskiemu ze Szkoły Podstawowej nr 2 z oddziałami integracyjnymi imienia Janusza Korczaka w Błoniu.
Dzisiaj odbyło się zakończenie czwartej edycji konkursu MAZOVIA i często nie wiemy, jak wygląda. Widzimy sam finał, wręczenie dyplomów, wręczenie nagród. Natomiast konkurs zaczyna się już w lutym. Rozsyłamy wtedy informacje do gmin, że taki konkurs się rozpoczyna. Wójtowie wyznaczają koordynatorów konkursu i przygotowujemy się do pierwszego etapu szkolnego. Grupa koordynatorów pracuje razem nad tym, jak konkurs ma po kolei przebiegać. Dziś w połowie lutego jest pierwsze spotkanie, miesiąc później w połowie marca odbywa się etap szkolny, więc chętni z klas siódmych spotykają się i piszą pierwszy etap konkursu. Jest on oczywiście sprawdzany, oceniany przez komisję szkolną i najlepsi zostają uczestnikami kolejnego etapu, etapu gminnego. Gdzieś w połowie kwietnia mamy etap gminny. Uczniowie przyjeżdżają do szkoły wyznaczonej przez koordynatorów w poszczególnych gminach i piszą tam kolejny etap konkursu, po prostu liczą zadania. Spośród tych z kolei uczestników zostają wyłaniani najlepsi, którzy spotykają się na finale. I właśnie to tych dzisiaj widzieliśmy na zakończeniu, którzy wyszli na środek, odebrali dyplomy finalistów i dyplomy laureatów. W sumie dzisiaj w finale wzięło udział 20 uczniów. Jest to dosyć duża liczba, ponieważ konkurs rozpoczynało ponad 80 uczniów, więc troszeczkę jednak tych uczniów nam ubyło. To jest 20 uczniów, którzy zmierzyli się z zadaniami z różnym skutkiem. Oczywiście byli najlepsi, którzy zostali nagrodzeni, byli tacy, którzy wypełnili około 50% oczekiwań, policzyli te zadania tak na 50%, ale wszyscy zmierzyli się ze stresem, z budowaniem strategii wykonywania zadań i spędzili tę godzinę na naprawdę wymagającym liczeniu zadań.
Jednak jak widzimy, taka duża grupa poradziła sobie świetnie, więc myślę, że już te pierwsze kroki takie przed Wami przełamane, już dalej będzie z górki. Tak, coraz, coraz lepiej i coraz odważniej myślę, że będziecie podchodzili do konkursów. Nieważne do jakiej ilości, ważne, żeby wybrać ten, w którym naprawdę czujemy się dobrze. I tego Wam życzę.
Pani dyrektor, a ja jeszcze dodam, laureaci, zerknijcie do teczek. Macie jubileuszowe teczki stowarzyszenia, zobaczcie, a w środku oprócz dyplomu, pod dyplomem znajdziecie zaświadczenie, które przekażecie swojemu wychowawcy i on na podstawie tego dokumentu wpisze wasze osiągnięcie na świadectwo i już dziś to jest pewne, macie jeden punkt do rekrutacji do szkoły ponadpodstawowej.
To jest praktyczny wymiar prawa.
Tak, bardzo praktyczne. Tak. A czasem to ten jeden punkt robi różnicę. Może zadecydować, że będziecie na liście uczniów jakiejś szkoły, bądź nie.
W uzupełnieniu nasz konkurs jest na liście kuratoryjnej pod numerem 380.
O, tego nie pamiętałam, ale że jest.
Ja jestem zaszczycona, że ten konkurs przez dwie ostatnie edycje odbywał się właśnie u nas w gminie Michałowice. Widzę duże zaangażowanie rodziców, wychowawców, nauczycieli matematyki i chciałabym go polecić każdemu. Ja jestem też bardzo ujęta tym, że do tego konkursu zgłaszają się dzieci z każdej z gmin, która jest członkami naszego stowarzyszenia, Stowarzyszenia MAZOVIA. To nas łączy jako włodarzy tych gmin i czujemy się odpowiedzialni za te dzieciaki, za ich życie. Myślę, że to jest taki dobry też dla nich wstęp do życia, które już jest trochę bardziej poważne niż tylko szkoła podstawowa, dom rodzinny. Dobra szkoła życia. I też to, że pytania konkursowe odnoszą się do rzeczywistych sytuacji życiowych, myślę, że jest bardzo, bardzo ciekawe.